Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj to będzie takie po prostu no normalne granie, yy, widzowie. Zaraz powinien tutaj do nas przyjść Grey Wolf. Yy, nie wiem, no chwilkę na niego poczekamy. Yy, nie wiem, kiedy przyjdzie dokładnie. Yy, pisał mi na czacie, że za niedługo. W sumie chwila, czekajcie, gdzie... A, a tu mam kanapę. A to my sobie poglądamy telewizję, haha. Jesteś na naszym, w naszej telewizji Brookhaven. Boże, co to jest? Nie wiem, jakiś syf. Dobra. Mm. A może sobie coś do jedzenia zrobimy w ogóle? Mam... O, mamy pizzę. Poczęstujemy Grey Wolfa. O, ten to już się tu zjawił. Może co on robi? Dobra. Ej, zaraz. Co on ma w rękach? Co to jest? Weź się przestań kręcić. Pokaż, pokaż. Uuu, co to? Uuu. Co to za miksturka? Ale czerwona, widzowie. Co on tutaj przyniósł do nas? Ej, nie odważy się tego wypić. Dawaj, pij to. Napiszę mu. P I I. Ty, co jest? Co jest? Czemu on się stał czerwony? E, widzowie? Nie, nie, zaś trzeba będzie z nim do szpitala. Ej, a może ja coś źle y, zrobiłem w tych... Boże... W tych ostatnich, tych, jak zamienił się w wilka. Ej. Dobra, nie, jedziemy do szpitala, bo ja mam tego dosyć. Chodź, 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 chodź. A mam inny pomysł na zaciągnięcie go. Hi, hi, hi. Chodź tu. No chodź. A. Chodź, chodź, chodź. Tam. No co jest? Chodź. Dobra, ja już wyciągam samochód.
Wsiadaj. Jakie on lagi ma. Dawać, dawać. Idziemy do szpitala. Prędkość maksymalna. I... Dobra. Do szpitala. W ogóle ten no, szpital na Brookhaven, Brookhaven nic nie robi, bo jest on beznadziejny. Otwierać to. Dobra, <laughs> jesteśmy. Ej, co jest? Dobra. Jesteśmy. Chodź. Gdzie on jest? Ej, bo mi auto się psuje, co się dzieje z autem? A! Dobra. X-raya, jak ostatnio, dawaj. Yy. Aha. Dobra, to robimy jakieś badania na nim. Nie wiem, coś poradzimy, nie będzie tak jak w ostatnim odcinku. Tylko co zrobić? O. Proszę, proszę. Dobra, to jest syf. Yy, bierzemy. Tu co jest? Aha, to jest jakiś syf. Yy. A może tu coś będzie? O, mam coś. Obyśmy widzowie tego nie pogorszyli jak ostatnio. Trzymaj. No pij. Wiesz to. Co jest? O nie, widzowie, co się dzieje? Nie, to ta mikstura. Co mu się dzieje? Czemu z niego jakieś czerwone coś leci? Dobra, widzowie, ja muszę znaleźć coś innego. Bo pewnie jak zwykle będzie tak, że my to pogorszymy. Dobra, nie, chodź na X-raya. Czemu je? Czemu on krzyczy na czacie? Chodź. X-raya, X-raya, X-raya. Dawaj. Jezu, nie, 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 zaś się dzieje coś. Jakiś syf. Nie, co to się dzieje? Czemu to się staje takie...
Ej, widzowie. Bo tu się dzieje tak jak ostatnio. Czy my go zamienimy teraz w jakieś czerwone zwierzę, widzowie? Jakie jest czerwone zwierzę? Pewnie się w kolejne coś zamieni. Kurde. Co jest? Jezu, jak to wygląda. E, widzowie? Może ja wezmę jakąś gaśnicę? Czekajcie, gdzie jest gaśnica? O, mam. O, proszę. Ugasimy go. Co jest? Co to? Widzowie, słyszycie to? Ten dźwięk. Czy to coś na zewnątrz? Dobra, nie wiem. Mailo, co Mailo, co, co? Co, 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 co? Widzowie? Wy to widzieliście? Oh my god. Widzowie! Co to było? Ej, gdzie on znikł? Jak wy... Ej, to ta czerwona mikstura. Nie, zostaw to. Odłóż to. Odłóż to. To kładziemy tu. Jak to wyrzucić jakoś? Nie wiem. Dobra. Zniszczone. Jedziemy do domu. Zbadaj to. Dodaj mi to. Bo ja to zniszczyłem. O my god. Ej, widzowie, chyba znowu trzeba będzie jakieś laboratorium. Co jest? Przedszkole zrespili. Nie wiem. Laboratorium zrobić. Dawaj. Gdzie on idzie? Boże, jakiś lamus.
Ej! Widzowie, znowu. Co to się dzieje? Nie, nie, nie chcę kolejnego, z- kolejnej zmiany. Nie. Chodźcie, patrzcie, zabierzemy. Dobra, nie da się. Nieważne. Ej, czemu? Widzowie, co to? Ej, weź to otwórz. Co to się dzieje? Dobra, y, masz pizzę zjedz. Może się coś polepszy. E. Y, ja może pójdę na górę. Widzowie, wiecie, że to tak, tak to będzie źle. O megedyn. Dobra, widzowie, ja nie mam pojęcia. E, widzowie, to chyba będziemy robili z tego drugą część. No co? E, co jest? E, czemu on tu światła gasi? Co ty robisz? Co on? Czemu tu wszędzie światła gasi? Ej. Co on robi? Gdzie on? Czemu on tu wszystko gasi? Co on zamierza zrobić? Ej. Mm, no dobra. Idziemy spać. Ja, widzowie, dobra, obudziłem się. Ej, czemu jest noc? W nocy się obudziłem. Idę sobie coś nalać, nie wiem, wody może, idę jeszcze raz spać. Jakieś śniło mi się o tym yy, Grey Wolfie, nie wiem, jakieś... Zamienił się w tego czerwone coś. Widziałem go. O, o, hejo. Czemu nie śpisz?
Yy, dobra, ty tam idź. Ja idę do swojego pokoju. Co to? To jest ta mikstura? Dobra, nieważne, idę spać.